Siemanko, jako że coraz częściej pytacie, co tam ze spawarką, no więc jako że minął już ponad rok od czasu, kiedy zacząłem użytkować tego Tiga, to postanowiłem coś krótkiego na jego temat nagrać. No więc tak, jest to spawarka Sherman Profi, model T I G dwieście dziesięć A C D C Pulse. Ogólnie wcześniej miałem T I G-a firmy Hawk, czyli tak samo jakiś tam Chińczyk pod inną nazwą. I porównując do tej spawareczki, to zdecydowanie ta jest lepsza. Mianowicie chodzi nie tylko o funkcję, ale też o jakość spawu, jaką po prostu możemy nią wykonać. Ogólnie ta spawarka jest w pełni fabryczna, ale wykonałem kilka modyfikacji, jeśli chodzi o jej osprzęt. Mianowicie tak, pierwsza i wydaje mi się, że chyba najważniejsza modyfikacja jest to po prostu sama wtyczka zasilająca. Normalnie dostajecie taką wtyczkę z dwoma bolcami i często właśnie na takiej wtyczce macie spadki napięcia, które mogą doprowadzić do awarii takiej spawarki. Tutaj zamontowałem taką wtyczkę trzydziestodwuamperową, ale są też i szesnastoamperowe. Także pierwsze co zawsze polecam, e, zamontować dobrej jakości wtyczkę, żeby nie było żadnych spadków napięcia. Jako że według mnie jest to jedna z głównych przyczyn, dlaczego takie spawareczki ulegają awarii. E, tak, jeśli chodzi o drugą modyfikację, to y, przerobiłem sobie kabelek do y, pedału nożnego. Jako że normalnie tutaj macie wypuszczone dwa takie kable, dość długie i one tam przeważnie się mieszają pod nogami. Ja to przerobiłem tak, że po prostu tutaj zrobiłem w jeden pięciożyłowy kabelek, jako że tutaj bodajże macie na wtyczce od potencjometru macie trzy piny i na tej od włącznika macie dwa piny, więc w sumie pięć pinów, czyli taki pięciożyłowy kabelek sobie puściłem, także teraz po prostu mam jeden. Wykonałem tutaj też taką modyfikację, którą wcześniej też już Wam pokazywałem. Mianowicie zamontowałem sobie dodatkowy włącznik, który pozwala mi po prostu na regulację amperażu bez, jakby to powiedzieć, bez aktywowania samej spawarki. Po prostu wyłączam aktywowanie spawarki z pedału i w tym momencie widzę na wyświetlaczu, co mam dokładnie ustawione, ale po roku użytkowania tak naprawdę tej funkcji w ogóle nie używam i tak naprawdę jeśli chodzi o same ustawienia, zaraz Wam wszystko powiem, co i jak mam poustawiane, jako że jeśli chodzi o sam amperaż, tutaj mam ustawione na maksa.
I tutaj mam ustawione, czyli prąd spawania też na maksa. W ogóle tego nie zmieniam. I teraz tak, dlaczego? Dlatego, że po prostu ten pedał, on nie jest jakiś tam super najwyższej jakości, ale jest na tyle y, dokładny i wygodny w użytkowaniu, że po prostu nogą sobie y, dobieram amperaż, jakim spawam, także nie ma w ogóle potrzeby żadnej regulacji. I uważam, że jeśli chodzi o spawanie T I G-iem, jeśli chcecie to robić dobrze, yy, to pedał nożny jest to po prostu mus. Jest to nieodzowna rzecz. Ja ogólnie teraz już, jeśli chodzi o przycisk, w ogóle, w ogóle z tego nie korzystam. Tylko i wyłącznie wszystko yy, spawam z użyciem takiego pedału. I tak, jeśli chodzi o yy, spawanie aluminium, to yy, korzystam z takiego uchwytu. A i teraz, żeby nie było, bo yy, ja spawam tylko i wyłącznie rzeczy do motoryzacji, do moich projektów. Yy, I tutaj to wszystko, co mówimy, mogą te rzeczy się nie zgrywać z tym, co inni ludzie, powiedzmy, spawają lub potrzebują. Jeśli chodzi o motoryzację, tak jak ja tutaj spawam różne kolektory ssące, kolektory wydechowe, jakieś uchwyty, jakieś zbiorniczki, to to, co teraz Wam pokazuję, to jest wszystko tak naprawdę, czego ja potrzebuję i Wy prawdopodobnie takim samym sprzętem jesteście w stanie zrobić to samo. No więc tak, jeśli chodzi o uchwyt do spawania aluminium, jest to uchwyt o oznaczeniu W P siedemnaście F, czyli taki dość mały z giętkim, z giętką główką. Jeśli chodzi o spawanie aluminium, to elektroda jest to elektroda o średnicy dwa przecinek cztery milimetra i porcelankę mamy rozmiarek siódem-, rozmiarę siódemka. I ogólnie tą porcelankę używam praktycznie do wszyst-, do wszelkiego rodzaju spawów, y, gdzie nie wymagana jest taka stuprocentowa estetyka, czyli y, jakieś felgi aluminiowe, naprawa, jakieś właśnie wsporniki, jakiś y, cast aluminium, czyli takie odlewane aluminium, które najczęściej jest brudne czy coś. Y, dlatego, że jeśli spawacie aluminium, to tutaj jakie macie pokrycie gazu, to na takim obs-, obszarze po prostu spawacie, czyli im macie szerszy kubeczek, czy tą porcelankę, tym macie jakby szerszy spaw. E, Drugim kubeczkiem, jaki używam do takich bardziej precyzyjnych rzeczy, jeśli chodzi o elektrodę, zostaje ta sama, uchwyt zostaje ten sam, ale czasami sobie montuję kubeczek rozmiaru pięć. Jako że po prostu tutaj jest węższy, czyli ten spaw jest o wiele też yy, węższy. Jedyne teraz ustawienie, jakie przy zmianie porcelanki stosuję, to sobie przejdźmy tutaj do panela, panelu. No więc tak, jeśli chodzi o częstotliwość, jest to jedna rzecz, jaką zmieniam. Jeśli spawam siódemeczką, ustawiam trochę wyższą częstotliwość. Tutaj nie wiem, ile to będzie, około chyba stu osiemdziesięciu herców. Jeśli spawam piąteczką, zmniejszam powiedzmy tam do stu dwudziestu, czasami do stu. Yy, I w sumie tyle. Wszystkie pozostałe ustawienia zostają tak samo, czyli balans na około tam powiedzmy trzydzieści procent. Tutaj te wszystkie ustawienia mam powyłączane, jako że no, operuję pedałem nożnym. Tutaj, tak jak już mówiłem wcześniej, prąd spawania zawsze na maksa. Tutaj to wyłączone, jako że mamy pedał nożny. I teraz tak, jeśli chodzi o e, puszczenie gazu, zanim zaczniemy spawać, to tak powiedzmy mniej więcej ustawiam to w połowie, czyli pół sekundy. Yy, tutaj jeśli chodzi o to ustawienie, czyli base current, to wyłączone. Z pulsem spawałem w sumie może ze trzy razy i szczerze mówiąc nie spawam w ogóle. Jak dla mnie, no nie, nie używam po prostu z tej opcji, bo nie mam do czego. Wszystkie spawy jestem po prostu w stanie wykonać w miarę estetycznie, jeśli chodzi o nierdzewkę, bo, takie ustawie-, bo te ustawienie najczęściej używamy przy nierdzewce, chociaż niektórzy też robią i spawanie aluminium z tym, ale ja no nie, bo nie mam po prostu takiej potrzeby. Jeśli chodzi o wypływ gazu po zakończeniu spawania, to tak jak mam teraz, to najczęściej używam przy spawaniu aluminium. Głównie chodzi o wystudzenie elektrody, nie, nie nawet o wystudzenie miejsca, gdzie spawaliśmy. Jest to gdzieś tutaj w tym miejscu, czyli tutaj mamy jakieś, podejrzewam, nie wiem, cztery, może pięć sekund. Jeśli spawam nierdzewkę, to podkręcam to powiedzmy do mniej więcej takiej pozycji, czyli około tam powiedzmy siedem i pół, może osiem sekund, w zależności jak dobrze wystudzony musi być ten spaw po zakończeniu spawania. I teraz tak. Jeśli chodzi o zastosowanie, zastosowanie porcelanki, to weźmiemy sobie jakieś kawałki metalu, zrobimy szybki spawik i Wam powiem dokładnie, o co chodzi.
No dobra, tutaj było to wykonane przy wykonaniu porcelanki siódemki i jedyne, na co musicie zwrócić uwagę, to tutaj dookoła miejsca, gdzie spawałem, widzicie takie białe utlenienie. Jako że porcelanka ma mniej więcej takie pokrycie gazu, to tam, gdzie jest pokrycie gazu, tam po prostu wykonywany jest spaw, przez co utlenia nam się dookoła. Także teraz zmienimy sobie na porcelankę piąteczkę, mianowicie na tą. Zmienimy pokrycie gazu, takie przepływ gazu, jako że dla porcelanki siódemki było to niecałe czternaście litrów. Jako że przy spawaniu aluminium dobieramy przepływ gazu, także rozmiar porcelanki razy dwa, czyli siedem razy dwa mamy czternaście, czyli niecałe czternaście litrów gazu i mamy to wystarczający przepływ gazu dla takiej porcelanki do spawania aluminium. Dla porcelanki numer pięć będzie to pięć razy dwa, czyli nie więcej niż dziesięć litrów na minutę powinno wystarczyć dla takiej porcelanki, aby uzyskać czysty spaw. Dobra, porcelanka zmieniona na piąteczkę. Zmieniamy częstotliwość na troszeczkę mniejszą, czyli około sto dwadzieścia herców. Przepływ gazu zmieniony na niecałe dziesięć litrów. I spróbuję coś tutaj Wam jeszcze spawnąć. Trochę gorący materiał, także może aluminium trochę płynąć, ale myślę, że nie będzie tragedii. Mm, dobra, teraz tak. Myślę, że mogę wyłączyć na chwilę spawarkę, żeby nam tutaj nie hałasowała. O. Dobra, od razu lepiej. No więc tak, tutaj jak widzicie przy spawaniu porcelanką pięć nie macie tutaj tego utlenienia dookoła spawu, tak jak w porównaniu z siódemką. Nie wiem, czy tak złapię. O, złapię ostrość nawet. Eee, także taka jest po prostu różnica. O, tak nawet lepiej widać. Tutaj macie zero utlenienia na bokach spawu, tutaj macie utlenienie przy siódemce. Eee, także tak wygląda spawanie aluminium. Więc przejdźmy może do spawania nierdzewki i ustawień, jakie ja zawsze używam. Dobra, więc tak, jeśli chodzi o spawanie nierdzewki, to jedyne co sobie robię, to zmieniam tak naprawdę sam uchwyt razem z przewodem, żeby było, było po prostu szybciej, gdy potrzebuję po prostu na szybkiego zmienić. Także jedyne co robię, to tylko tutaj sobie odpinam przewód. Tutaj mam taką przejścióweczkę do tych przewodów, także odpinam tylko tutaj cały przewód.
I montuję po prostu drugi. Tutaj mam taki trochę bardziej elastyczny w nylonowym oplocie. Już Wam powiem, co to jest. No więc tak, tutaj też mamy taką przejścióweczkę. Te przejściówki mają jakieś oznaczenia, tylko teraz już nie pamiętam. Zobaczę, czy jest może na drugiej, tak żebyście mogli sobie znaleźć, jako że yy, one mają jakiś specyficzny rozmiar. Ogólnie dodam w opisie pod filmem, jaki, jak, jakiego rozmiaru jest ta przejściówka, z jakiego na jaki, jako że te przewody, które najczęściej kupujecie, są w innym rozmiarze niż jest tutaj samo wejście w spawarce. Ale to Wam dodam w opisie pod filmem. Dobra, jeśli chodzi o ten przewód do spawania nierdzewki, to jak mówiłem, jest to taki trochę bardziej elastyczny przewód w oplocie nylonowym. Tak samo przejścióweczka. Jeśli chodzi o uchwyt, mamy to uchwyt W P dziewięć F, czyli jeden z najmniejszych, tak samo z elastyczną główką. Jeśli chodzi tutaj o porcelankę, to mamy to porcelankę Fury Cup, nowa wersja B B W, jako że starsza wersja jest troszeczkę większa i jest to odpowiednik chyba rozmiaru osiemnaście. Ten nowy model B B W jest to odpowiednik rozmiaru szesnaście. I ogólnie jeśli chodzi o nierdzewkę czy tytan, tylko i wyłącznie tego używam. Jeśli chodzi o przepływ gazu pod ten kubeczek, to mamy rozmiar szesnaście i jeśli chodzi o spawanie nierdzewki, to taki jaki macie rozmiar kubeczka, taki ustawiacie przepływ, czyli w tym przypadku numerek szesnaście, przepływ gazu też będzie szesnaście. W przypadku aluminium, tak jak mówiłem wcześniej, macie rozmiar na przykład kubeczka siedem, to dajecie przepływ gazu razy dwa, czyli czternaście. Dobra, także to mamy omówione. Zakładam sobie ten przewód. Jeśli chodzi o ustawienia samej spawarki, to nie zmieniam nic. Wszystko zostaje tak samo jak do aluminium, tylko po prostu przełączam z A C, bo A C jest do, do aluminium, przełączam na D C, czyli na nierdzeweczkę. Tutaj nic nie dotykamy. Jeśli chodzi o prąd spawania, zostawiam na maksa, jako że używamy pedału nożnego. Wszystkie inne opcje zostają. Jedyne co, zwiększamy sobie przepływ gazu po zakończeniu spawania, żeby wychłodzić nie tylko samą elektrodę, ale tak samo i materiał, który spawamy. Wszystko resztę pozostaje bez zmian. Także co, podpinam ten drugi uchwyt, wezmę jakiś materiał i coś sobie pospawamy, a do spawania będziemy używać drucika O średnicy jeden przecinek dwa milimetra. Jest to nierdzewka o oznaczeniu trzysta dziewięć, czyli jeśli chodzi o motoryzację, pospawacie tym wszystko, jako że najczęściej spawamy układy wydechowe albo jakieś tam doloty czy coś, jakieś uchwyty z nierdzewki trzysta cztery lub trzysta szesnaście. Jeśli chodzi o trzysta dziewięć, miesza się dobrze i z trzysta cztery, i z trzysta szesnaście, także jest taka, powiedzmy, uniwersalna, dlatego ją używam, żeby po prostu nie utrudniać sobie życia. Także to, jeśli chodzi o elektrodę, tak samo elektroda dwa przecinek cztery milimetra, tylko naostrzona dość sporo, bo w przypadku spawania aluminium to nie ostrzę tego w ogóle, nie ma sensu, po prostu zostaje taka kulka na końcu i tak jest. No chyba że się zabrudzi, no to wtedy po prostu wstępnie sobie podoszczę, ale nie tak ostro jak do nierdzewki, po prostu lekko zaoszczę i po czasie zrobi się coś takiego i tak zostawiam. Jeśli chodzi o nierdzewkę, no to, no to musi być to dość ostre. No i jakiekolwiek zabrudzenie od razu albo czyścimy elektrodę, albo po prostu zakładamy nową, zaostrzoną, bo inaczej spaw zawsze będzie zabrudzony. Także co? Kończę na razie gadanie, biorę jakiś materiał i coś pospawamy i pogadamy dalej. Dobra, coś tam jest już usmarkane, także co? Wyłączamy spawareczkę. Zaraz zobaczymy, co to nam tutaj wyszło. No mianowicie wygląda to sobie mniej więcej, mniej więcej tak. Jakieś tam kolorki.
Troszkę gdzieniegdzie nierówno, ale jak widzieliście, za bardzo się nie, nie przykładałem. Nawet nie czyściłem materiału, ani nic, tylko po prostu go lekko wygrzałem, żeby się us-, żeby usunąć wilgoć, jako że tutaj mam dość wilgotnie. I w sumie tyle. Mm, także jakoś to tam działa. Eee, także co, podsumowując ten odcineczek, myślę, że y, jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny, to naprawdę jest to dobry sprzęt. Tutaj ogólnie nie jest to w żaden sposób sponsorowane nagrania, ani nic. Po prostu jest to mój osobisty wybór, padł na tą spawarkę, jako że w tym przedziale cenowym yy, po prostu no, chyba nie ma nic lepszego. Tym bardziej, że yy, ja osobiście wolę spawarki normalnie z pokrętłami, jako że po prostu zaczynając spawać, po prostu widzę wszystko, nie muszę stać, klikać i tak dalej, żeby przejść przez wszystkie opcje. Wiadomo, że w innych spawarkach są też y, takie opcje, że możecie sobie wszystko zapisać, ustawienia pod, pod to, co chcecie spawać i później tylko klikacie, wybieracie, ale ja osobiście, tak jak mówię, wolę zwykłe pokrętełka, jako że jeden rzut okiem i wszystko widzę, czy jest ok, czy nie. Także co, myślę, że na tym zakończymy nagranie. Mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że odpowiedziałem na wszystkie Wasze pytania. Także co? Do następnego. Na razie, cześć.